Witajcie drodzy handlowcy i inwestorzy. Dziękujemy bardzo za zwrócenie uwagi na naszą wideorecenzję. Porównamy główne podstawowe wskaźniki spółki QUALCOMM Inc., ticker QCOM. Ta recenzja opiera się na danych na dzień 1 sierpnia 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma QUALCOMM Inc. należy do podkategorii Communication Mobile. W porównaniu biorą udział 33 organizacje, co jest bardzo reprezentatywne. Zaczynamy od podsumowania danych dla firmy. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo. W razie potrzeby możesz wstrzymać wideo. Można przyjrzeć się bliżej każdemu z parametrów korporacji. Dostęp do tabeli ze strukturą tickerów firmowych jest bezpłatny i otwarty. Dziękuję bardzo za ponowną wiadomość, a także za inne wsparcie, naprawdę tego potrzebujemy. Cóż, przyjaciele, zaczynajmy. Kapitalizacja rynkowa korporacji QUALCOMM Inc. wynosi 201,94 miliardów dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 974 miliardy dolarów. QUALCOMM Inc. ma udział na poziomie 20,734% i jest jednym z liderów w swojej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na 24,29 miliardów dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą 490 miliardów dolarów. QUALCOMM Inc. stanowi udział w wysokości 4,96%. Porównując akcje zajmowane przez giełdę i kapitalizację bilansową, zobaczymy, co następuje. Zajęty udział QUALCOMM Inc. w podkategorii w przypadku oceny wartości rynkowej wynosi 20,734%. Kapitalizacja bilansowa wynosi 4,96%, czyli o 76% mniej niż udział wartości wymiennej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Zobowiązania finansowe firmy wynoszą 15,3 miliarda dolarów. Dług do wartości księgowej wynosi 63% kapitałów własnych. Wynik na długach spółki, akceptowalny 0 punkt. Stosunek ceny akcji spółki do jej zysku wynosi 24,3.
Średnia dla podkategorii wynosi 19,6 i jest o 19% wyższa od średniej dla podkategorii. Ocena relacji ceny akcji spółki do zysku na tle spółek z podkategorii. Znośny 0 punktów. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł 8385 milionów dolarów. Oczekuje się, że zyski forward za nadchodzące 12 miesięcy wyniosą 11 281 milionów dolarów. To o 34,5% więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych zysków w porównaniu do spółek z podkategorii. Dobry 0,5 punktu. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi 5,6. Średnia podkategorii wynosi 1,6, czyli jest o 250% wyższa niż średnia podkategorii. Ocena kursu giełdy do jej wskaźnika przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek w podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 36 410 milionów dolarów. Przewidywane przychody na następne 12 miesięcy wstępnie szacuje się na 48 980 milionów dolarów, czyli o 35% więcej niż obecnie. Ocena szacunkowych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobry 0,5 punktu. Marża na sprzedaży wynosi 23%, przy średniej dla podkategorii 8,2%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 14,9%. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii dobra 0,5 punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników podkategorii wynosi 5,7%, czyli o 264% mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. Odzwierciedla to brak równowagi w wartości giełdowej spółki Qualcomm Inc., najprawdopodobniej w kierunku rewaluacji. Wysokość kapitału na każdego pracownika firmy wynosi 4039 tysięcy dolarów. Natomiast dla podkategorii 1110 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 263,9%.
Oszacowanie wysokości kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny 0 punktów. Zysk firmy na jednego pracownika wynosi 167,7 tysiąca dolarów. Średnia w podkategorii to 56,7 tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 196%. Oszacowanie zysku dla każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry 0,5 punktu. Udział w przychodach na indywidualnego pracownika firmy wynosi 728 tysięcy dolarów. Według podkategorii 694 tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 5%. Oszacowanie sprzedaży na pojedynczego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry 0,5 punktu. Wolumen transakcji krótkich wynosi 2,6%, przy średniej dla podkategorii 1,7%. Jest to wskaźnik możliwego krótkiego wycisku. Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 43% Qualcomm. Natomiast dla podkategorii poziom ten wynosi 55%. Średnio udziały w podkategorii są wyceniane wyżej niż akcje spółki Qualcomm, Inc. Porównanie zmian cen akcji spółki Qualcomm i podkategorii firm. Przekonamy się, że za 12 miesięcy akcje spółki Qualcomm wykazało zmianę o 36,9%. Wobec dynamiki cen dla podkategorii 2,8%. To oczywiście o niczym nie świadczy, ale trzeba wziąć pod uwagę ten fakt. Zanim ogłosisz łączną punktację, proszę, dokonaj oceny akcji spółki Qualcomm, Inc. w komentarzach poniżej. Czytamy wszystkie komentarze i bardzo staramy się odpowiedzieć na prawie każdy komentarz. Twoje uwagi znacząco przyczyniają się do rozwoju projektu GURU.Markets. Ogólny wynik przedstawia się następująco: 0,5 na 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi 0 punktów. Ujęte ogólnie, łącznie na rynku amerykańskim.
Zobaczymy, że średni wynik dla całej amerykańskiej giełdy wynosi 0,3 punktu. Wobec wyniku 0,5 punktu za Qualcomm Inc. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dostępna dla wszystkich, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte przez system informacji i oceny referencyjnej GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy akcji spółki Qualcomm, system informacyjny i referencyjny GURU.Markets zapada decyzja. Nie otwieraj transakcji z powodu Qualcomm, przewartościowana firma podkategorii. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets. Wszyscy jesteście naprawdę najfajniejszą publicznością.